Bakterią tego.
No powiem ci.
Raczej. To ja sobie zapalę, zatrzymaj tylko was zaraz światło
Tomek. Tomek, właśnie kiedy dostaniemy pozew?
Ej Tomek, wiesz co, powiedziałbym ci, że jesteś sławny. W ciągu jednej minuty nabiłeś 20 wyświetleń na YouTubie. Jak się z tym czujesz?
No ładnie poszło, ładnie. Tomek, a ty wiesz, że ja mam nagrane kilka rozmów, w których używałeś niecenzuralnych słów. Jakby co, to ja dorzucę bonusa do tej rozmowy, nie? Albo dam Dixowi, bo wyciąłem takie fajne fragmenty.
Tomek, czemu się nie odzywasz?
Tomek się nie odzywa, bo dostał czekoladę od pierwszy raz od roku i się cieszy trochę, nie? Musi przeżyć.
Koledzy gadają?
No gadają, powiem ci, że bardzo ciekawi są.
A co mówią?
A mówią bardzo ciekawe rzeczy.
Tak?
A możesz powtórzyć?
No mógłbym, ale ponieważ moja pamięć jest zbyt słaba, to nie mogę powtórzyć.
A to ze względu na wiek, jak będziesz starszy, będziesz miał lepszą.
A nie, to nie sądzę, bo to jest raczej takie geny wrodzone i...
A to czasem nie na odwrót? Że z wiekiem się robi gorsze?
A to nie jest przypadkiem odwrotnie?
Musicie się jeszcze trochę ogarnąć, chłopaki.
No niekoniecznie.
Ja powiem pani, że pański syn to również musi się trochę ogarnąć.
Żyję.
Ma czas jeszcze.
No ma czas, ale żeby używać takich słów, to ja nie wiem. Może rodzina jest po prostu patologiczna, to nie wnikam, szczerze mówiąc.
Myślisz?
11 czy tam... O, nie wiem, ile on ma lat, 9, 8, w każdym razie jest chyba trochę za młody, żeby używać takich słów.
Jaki?
No i mogę pani puścić nagranie, jeżeli pani jest chętna.
Posłuchamy?
Dajesz.
Tam nawet takie fragmenty wyciąłem fajne, to 2 minuty i puszczam nagranie.
Może wysłać to, to wiesz. Się robi sławny.
Już
Nie.
To Tomek. <laughs>
Czemu wyszli?
Nie wiem, chyba są.
Jesteś na to.
No to ja czekam.
Tomeczku? A wiesz, że stajesz się sławny?
Co?
Za niedługo będziesz na głównej YouTube'ów.
No wiem.
Stop.
No to wyślij linka, chcę zobaczyć.
Lol.
Może zacząć, czekam, może zacząć.
No dobrze. No dobrze.
Nie, nie ciebie.
To wyślij, wyślij.
Tego. Ty.
Asus, wyłącz. Asus, wyłącz.
Prędzej zajebiesz.
O.
Prędzej zajebiesz. Prędzej zajebiesz. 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 Prędzej zajebiesz. Prędzej zajebiesz. Prędzej zajebiesz.
No szyle jakieś, nie?
Czekaj, chłopa, przecież to
Wykręcę numer na fonie. Wpadaj szybko, bo już siedzę w kondonie.
Error. User was moved to your channel.
Mała będziesz mi trzebała, aż odleci mi pała.
User was moved to your channel.
Mówię serio, nie kręcę wała.
Kropka 122.
Lubię dziewczyny, a nie udaję pedała.
User was moved out of your channel.
W kieszeni mam dolary, chcesz kumszota? Puszczę ci okulary.
User was moved out of your channel.
Zostaw ich.
Widzę, jak patrzysz i mówisz nie do wiary.
Zostaw. No dobrze, no dobrze.
Ja na to leję i obalam browary. Tak, mam życie z gangstera.
Asus, pójdź tam,
To, co mam, odpierdalam do zera. Rotterdam witam na moim terenie, a na razie sowa na refrenie.
Wejdź na ten film.
Hej!
Albo nie wiem.
No to dobra.
To Tomek. Chcesz ten filmik?